Harrison Ford i Willem Dafoe. Stan zagrożenia. 6 grudnia o 20. Wasi ulubieni aktorzy, śmieszne sytuacje i najzabawniejsze gagi. Graczykowie na antenie Polsatu już od 7 grudnia w każdy wtorek o 20.
Co? Przynieś mu piwo, kobieto.
Zewa Softis. Z wygodnej w użyciu paczki chusteczki Zewa są przyjemne dla Twego nosa.
Bierz 10 pasków z chusteczek Zewa Softis. Wygraj safari dla całej rodziny i jeden z 1000 aparatów fotograficznych.
Dziś, 29 listopada, zostały wylosowane następujące liczby w multilotku: 10, 11, 13, 36, 38, 43, 44, 48, 50, 52, 54, 58, 65, 67, 68, 72, 73, 75, 77, 79. W swoim szczęśliwym numerku 10 oraz 6, 10, 20 i 29. W wyniku kumulacji przewidywana pula na wygrane pierwszego stopnia w dużym lotku wynieść może 2 miliony złotych. Losowanie już w środę 1 grudnia. Zapraszamy do kolektur, życzymy wysokich wygranych.
Mam najlepsze polskie stacje telewizyjne.
W tym nowe programy tematyczne Polsatu Cyfrowego.
I ponad 100 innych kanałów.
I to bez abonamentu.
Wkrótce będę miał internet.
I bank w domu.
To jest dekoder Polsatu Cyfrowego. Dzięki niemu możesz mieć to wszystko. Jedyna telewizja cyfrowa bez abonamentu.
Światem rządzi terror i królowa Gedren. Wykradziony talizman grozi zagładą planety. Zły los może odmienić jedynie dzielna wojowniczka Sonia z pomocą legendarnego herosa Kalidora. Brigitte Nielsen i Arnold Schwarzenegger. Czerwona Sonia. W piątek 3 grudnia o 20:35.
Pinokio, Królewna Śnieżka, Anastazja. A konik Garbusek? Też. No to same pornosy.
Wiesz, jak traktują pedofilów w pierdlu?
Śledztwo zatacza coraz szersze kręgi. Kolejny wisiorek i podejrzany minister. Policjanci w czwartek o 21:00.
Kończy się tysiąclecie. Świat stoi przed tobą otworem dzięki DVD, wynalazkowi na miarę nowego tysiąclecia. Cyfrowy dźwięk i obraz, setki najlepszych filmów na DVD. Kup odtwarzacz DVD Philipsa do końca stycznia roku 2000, a dostaniesz 3 filmy na DVD od Warner Bros.
Już od prawie 100 lat majonez Hellmann's nie ma sobie równych. Doskonale łagodny, gęsty, idealnie kremowy, po prostu pyszny. Takiej tradycji jak Hellmann's nie ma nikt.
Hellmann's, oto król jest majonezu.
Twingo. Miejsce, mnóstwo miejsca. Dni otwartych drzwi 4 i 5 grudnia. 3 Twingo do wygrania.
Dobry wieczór Państwu. W informacjach witają Państwa Dorota Gawryluk
i Wojciech Szeląg. Najpierw czekaliśmy na podatki, potem na podpis prezydenta, a teraz na decyzję ministra finansów.
Cała Polska czeka na decyzję ministra finansów. Czy wicepremier poda się do dymisji? Tej zagadki dzisiaj nie rozwiążemy. Ponad pół miliona ludzi objęła akcja społeczna przeciw pijaństwu wśród młodzieży. W Irlandii Północnej powstał pierwszy wspólny rząd katolików i protestantów.
Przed nami jeszcze cała noc niepewności. Dopiero jutro dowiemy się, czy wicepremier Leszek Balcerowicz poda się do dymisji, czy zostanie w rządzie. Po decyzji prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego wetującej ustawę o podatkach od osób fizycznych od rana trwały na ten temat spekulacje. Joanna Bichniewicz.
Perspektywa dymisji wicepremiera i ministra finansów cieszy na pewno tych ludzi. A wszystko dlatego, że prezydent zaskoczył rząd i posłuchał opozycji. Ustawy o podatkach od osób fizycznych nie podpisał.
Znam konsekwencje tych decyzji i przyjmuję pełną odpowiedzialność za nie.
Dziś rano premier zamiast zaplanowanego spotkania z prezydentem rozmawiał z Leszkiem Balcerowiczem. Wicepremier zapowiadał wcześniej, że wszystkie ustawy podatkowe muszą wejść w życie, bo jeśli tak się nie stanie, to...
Nikt odpowiedzialny nie mógł wziąć na siebie odpowiedzialność za system podatkowy.
Premier Jerzy Buzek mówi, że nie widzi powodu, dla którego Balcerowicz miałby podawać się do dymisji, ale...
To jest przede wszystkim osobista decyzja pana wicepremiera.
Wicepremier Balcerowicz naradzał się też z kierownictwem Unii Wolności, które przekonywało go, by nie ustępował.
Premier Balcerowicz jest opoką tego rządu, jest dla mnie gwarantem stabilizacji finansowej, gospodarczej państwa.
Unia zapowiedziała, że gdyby wicepremier złożył dymisję, będzie zabiegać o to, aby nie została ona przyjęta. O 18:00 rzecznik Unii Andrzej Potocki zapowiedział, że decyzja Leszka Balcerowicza zostanie ogłoszona dopiero jutro.
Uznaliśmy po dwugodzinnym posiedzeniu, że nie mamy pełnej wiedzy jeszcze na temat konsekwencji tego, co się stało, zarówno politycznych, jak i finansowych.
To nie jest tak, że nikt w obecnej sytuacji nie jest w stanie wziąć odpowiedzialności za system podatkowy. Tą jedyną osobą, która jest w stanie to zrobić, jest Leszek Balcerowicz, przekonuje Unia Wolności. Być może więc stanie się tak, że Leszek Balcerowicz nie poda się do dymisji w imię dobra wspólnego. Informacje Joanna Bichniewicz.
Jedno jest pewne, polityków czeka dzisiaj długa, pracowita noc. Od 2 godzin trwa spotkanie koalicji. Tematem jest oczywiście sprawa ewentualnej dymisji wicepremiera Balcerowicza. A zaraz po informacjach gościem politycznego Grafiki będzie Andrzej Potocki, rzecznik Unii Wolności. Może powie coś więcej na ten temat. A o tym, czy zawierucha podatkowa wstrząsnęła polską gospodarką, już za chwilę w Biznes Informacjach. Pół miliona młodzieży i ponad 40 tysięcy dorosłych wzięło udział w debatach o skutkach picia alkoholu. Organizatorzy akcji Alkohol kradnie wolność mówią, że odzew na nią przeszedł wszelkie oczekiwania. O tym, czy debatowanie o alkoholizmie może przynieść pozytywne skutki, Anna Kamińska.
W ramach akcji kolportowano materiały, filmy, plakaty, ulotki i naklejki. Jednym z najczęściej podnoszonych problemów była sprzedaż alkoholu nieletnim. To groźne zjawisko, zwłaszcza że wśród młodzieży zaczyna panować moda na picie, podkreślają organizatorzy akcji.
To nie są od czasu do czasu jakieś przyjęcia, zabawy, tylko to jest coś, co się robi po prostu po zakończeniu szkoły.
Organizatorzy przestrzegają również przed napojami, które zawierają alkohol, ale wyglądem przypominają soki czy napoje energetyczne.
Ci ludzie, którzy tym handlują, nie liczą się z niczym. Po prostu naprawdę rozpijają polską młodzież, mówię to wprost do kamery.
Nie róbcie tego. I mówię do tych, których dzieci są zagrożone, zróbcie coś z tym, żeby tego nie było, zatrzymajcie to.
Według najnowszych badań prawie 60% chłopców i ponad 40% dziewcząt w wieku 15 lat upiło się w ciągu ostatniego roku. Co dziesiąte dziecko po wypiciu alkoholu uczestniczyło w bójce. Co 20. nastolatek z powodu alkoholu doświadczył wypadku lub uszkodzenia ciała.
Radomska prokuratura zakończyła śledztwo w sprawie wydarzeń w czerwcu 1976 roku. Przed sądem stanie trzech wysokich rangą byłych milicjantów oraz były naczelnik aresztu śledczego. Są oni oskarżeni o bezprawne pozbawienie wolności i szczególne udręczenie blisko 50 osób. Śledztwo w sprawie radomskiego czerwca trwało 4 lata. Przesłuchano kilkaset osób. Ustalono, że decyzje o bezprawnym aresztowaniu uczestników wydarzeń zapadały.